Cześć, siemanko, z tej strony ja Jork dwa P i zapraszam was do odcinka pod tytułem pięć najlepszych gier I O na telefon. Przynajmniej moim zdaniem najlepszych gier y, na telefon. Mam nadzieję, że dźwięk się naprawił, już nie, nie skacze tak dziwnie. Y, ale zobaczę, jak zmontuję. To zapraszam do odcinka. Na piątym miejscu znajduje się gra pod tytułem Hole kropka I O. Y, polega na tym, że jeździcie po mieście, morzu, czy co tam jeszcze jest, y, okręgiem i zjadacie wszystko, co możecie, i wygrywa ten, który zje najwięcej. Polecam grę. Grałam z, y, jakiś czas temu. Na czwartym miejscu znajduje się gra Mope kropka I O, albo jak to woli Mope kropka I O. Gra polega na... No to jest wersja przeglądarkowej gry. W przeglądarce też jest coś takiego. I polega na zjadaniu innych jakby zwierząt, postaci, czegoś tam. Nie wiem, na czym to polega, ale kuzyn po, kiedyś to grał, więc wstawiam to, bo... No bo mówił, że fajna gra, więc wstawiam. Może wam się spodoba. Na trzecim miejscu znajduje się gra Brutal kropka I O. Jak piszę na Google Play, bo nie wiedziałem, jak wytłumaczyć wam, bo nagrywam to o tym Brutaliu już któryś raz. Wpiszę w Google Play, że Brutal kropka I O jest popularnym massive multiplayer gra internetowa, a teraz na telefon komórkowy. No, czyli jakby to powiedzieć, no, w przeglądarce było stra- dawniej sławne, yy, chyba dalej jest, chociaż nie wiem. Yy, I polega na zabijaniu innych, czyli jak wszystkie gry I O praktycznie. Na drugim miejscu znajduje się gra Diep kropka I O, czyli gra od twórców Agar kropka I O. Gra polega na strzelaniu do innych i no i chyba tylko na tym. I zdobywaniu punktów i w ogóle, czyli tak samo jak Agar kropka I O, więc polecam. No i na pierwszym miejscu, kto by się tego spodziewał, Agar kropka I O, czyli gra od tego samego twórcy co do Diep kropka I O, jak już mówiłam. Nie muszę tłumaczyć chyba, na czym polega Agar kropka I O, każdy chyba wie, więc... więc... no, nie mam co powiedzieć, no. No, także to koniec dziś, gier na dzisiaj. Możecie wpisać w komentarzach, jakie jeszcze chcielibyście gry zobaczyć, powiedzmy offline, multiplayer, online, coś tam. Co tam jeszcze chcecie, piszcie w komentarzach. A ja muszę się z wami żegnać, bo trzeba jeszcze ten film montować, a jest no siedemnasta czterdzieści w sobotę. A film planuję wrzucić tak, kiedy będzie zmierzch, czyli na dwudziestą. Bo ja będę aktualnie będę oglądać zmierzch, kiedy wy będziecie oglądali ten odcinek. Chyba. Chyba że oglądacie później, no to. Ale no dobra, tyle. Koniec, kończę gadać. Elo.